Tylko że teraz ja chcę to tak efektownie jest!
Wow.
Ale to na S się zrobiłem, czeku, za, za pierwszym razem.
Ale, ale...
Za, pi za, <laughs> za pierwszym razem to zrobiłem, człowieku. <laughs> To trzeba, trzeba zrobić na podwójnym W.
Nie! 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 <laughs> Że ocenki albo coś.
D.
Nie wiem, nie wiem.
Pamiętaj, że najgorsze, co w tych czasach wymyślono, to jest Librus. Bo kiedyś do wywiadówki mogłeś ściemniać jak leci, a teraz? Już nie.
Jest! Dobra, set home. Gdzie ja? Bo tutaj na przykład e, pamiętaj, że set home tylko na, na tym, na drewnianym pniu, nie? Pamiętaj to.
Ej, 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 Pextor, Pextor. Oszukujesz.
Pextor oszukuje.
Oszukujesz, Pextor. Gdzie ustawiasz set home'y? Nie można tak, bo wtedy się nie liczy moim zdaniem.
Sakurka, jaką chcesz muzykę? Co puścić teraz?
Nie można tak, Pextor, robić. Widziałem, gdzie ustawiłeś set home'a.
Tylko na drewnianych. Tylko na drewnianych.
Tylko na drewnianych można ustawić set home'y. A nie na szkiełku.
Dobra.
Widziałem. No ustaw. No dawaj home'a. Dawaj home'a, byku. No kliknij home'a, zobaczymy gdzie ten.
Jak pilnuje Hafa.
No.
Dobra.
Pan policjant porządku pilnuje, przechodniów na pasach kontroluje.
No.
Wika. Ale ten miecz ma odrzut, jej.
Co tam mamy?
Ojej, otruł mnie.
<laughs> Kochani, a więc tak. Pierwsze y, mamy...
Otruł mnie.
Mamy bardzo fajną aktywność.
Lamusiak.
Hmm. Wykonamy pierwsze zadanie, jakie nam się trafiło.
A, Geronimo. Kurde, ale mnie otruł. To mnie boli, to mnie boli.
Gdzie jesteś, Bart?
I przy melonach.
Idę ci pomóc.
No, o kurde.
Y, idę ci pomóc, Bart, także ten, y, wiesz o co chodzi. Pierwsza aktywność y, bardzo fajna się udała. Jak ci idzie?
Nie, no dobrze. Ale jesteś głupi.
<laughs> No nie, nie udało się. Daj się zabić. <laughs> Nie no, chodź wyjdziemy.
Przecież na działce P V, na działce jest P V P wyłączone.
No ale to włącz to P V P, dlaczego no? Włącz ten.
No bo nic mi nie powiedziałeś, żeby było.
No.
Czoło, uhuhu. Uhuhu, uhuhu. Uhuhu. Normalnie dziękuję ci, Nikolka, dziękuję. Masakra.
Kur...
Nie, Olix, nie, wariacie. Proszę, nie żartuj sobie nawet.
Fua.
Tej yy, Sakurce idę ogarnąć tabliczkę.
Jest, jest! Nie, nie!
Co, upadłeś? Co się stało?
Tak, spadłem.
Co tam? O, milk. A, dobra. Blok ametystu jest.
<laughs>
Dobra, jest refren.
Świecę się jak lip gloss, klei się jak sticky sticky, jestem bossem, tak
Dobra.
ta na coś liczy, a ze mną moje milfy. Świecę się jak
Jak lip gloss, klei się jak sticky sticky, jestem bossem tak jak Ricky Ross, albo Niki Niki, sticky bitches chcą być blisko, każda na coś liczy, ze mną moje milfy kręcą duże cyfry.
Już na tym, na kiju.
Co mam ten, co mogę powiedzieć wam jeszcze? Że z, oprócz tego, że z Bartka jest Bambik,
Tak.
to mam cztery.
Nie no, Dawid, wariacie.
No mówiłem, że zaraz ktoś go tutaj ten, ja to uciekam.
Mordo, mordo, co jest? Wiktoria jeszcze... Blazy.
No ja wiedziałem, że to tak będzie, że tylko jak przyjdziesz do mnie, to od razu będzie, będą moby.
Blazy. Oni czekali na to bez ki...
No ja wiem!
Ej, bo ja ginę, ja ginę zaraz.
A...
Ustaw sobie tu set homa, proszę.
Jezu, ty, oni... Dobra, czekaj. Ta.
Ustaw tu set homa, proszę.
Dobra, ja ich zabiję. Nie, nie moja... Nie, to ty jesteś bambikiem, nie ja. No nie! Ja wiedziałem, że tak będzie, dlatego nie chciałem, żebyś do mnie przychodził, no.
Kurde, ale jesteście, czat, ale jesteście.
Jak Wiktoria mówi, że tylko na to czekała.
Już wszystko? Już wszystko tutaj się stało, czy nie? Dobra, ja trzymam się blisko chłopaków, bo w kupie jest raźniej.
Nie, odejdź ode mnie. Weźcie, czat, weźcie, weźcie tego...
Ja trzymam się blisko chłopaków się trzymam, czat.
Weźcie tego Barta stąd. Weźcie go, nie, nie.
A co ja poradzę, wariacie? Co ja poradzę, nie?
<laughs> Odejdź ode mnie, no.
Ja muszę się blisko ciebie trzymać, bo ja czuję się bezpiecznie wtedy.
Nie, ale... Ale ja się nie czuję bezpiecznie, <laughs> będąc blisko ciebie. <laughs>
<laughs> Więc zawsze są, pamiętaj, dwie strony medalu, nie?
No.
Zawsze są dwie strony medalu.
Powiem ci tak, Groniu, możesz iść ze mną, zostawmy go, bo wiesz, powiem tak. O.
Ej, bo czuję się jak odrzutek jakiś.
<laughs> Tak masz się czuć.
<laughs>
Nie.
Ej, ej, Simon, ale widziałeś wari...
Nie.
No, dzisiaj się, że tak powiem, jakoś uodpornić na te byczki nasze, na te... O nie! <laughs> Nie! <laughs> Nie! O, no faktycznie jest lawa.
Dobra, dawaj tędy.
O, ty. Ja jestem.
Weź to zakop jakoś. Zakop tą lawę.
Ty, bo mnie lawa...
<gasps> Diamenty, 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 diamenty.
Lawa mnie...
<laughs>
Lawa mnie dojeżdża. Ratunku, nie mam jak wyjść. A!
Leć już, leć już. Zginiesz czy nie?
No nie, no pomóżcie mi, no.
<gasps> Wikusia jeszcze tutaj z różą wjechała.
No nie, no ona czeka tylko na taki...
<gasps> Zaraz je, ja się spalę.
O, jedz, jedz, jedz.
Nie.
Hafana umiera.
<laughs> No nie.
Dawaj, tepaj szybko, tepaj szybko.
Proszę, weź no szybko, tak pach, pach, pach. No nie, no nie. <laughs> To jednak, to jednak, to jednak, to jednak nie moby, <laughs> nie moby.
Dobra, już. Już ten, już będziesz. Ej, mogliśmy go w lawę tepnąć, nie? Mogliśmy go w lawę tepnąć.
<laughs>
A pa-
<laughs>
Ej.
patrz to, patrz to.
W lawę go było tepnąć, kurde.
Oj,
No.
To jednak nie, oj, ty...
Ej, tak to się nie ucz. Uważaj, uciekaj!
No znowu!
Uciekaj!
<laughs>
Nie, Dawidek, nie.
Wiktoria się z nas śmieje, że jesteśmy bambiki, wiesz?
No bo tak jest.
<laughs> No jest, tak straszne.
<laughs> Lapisik, dobra, lapisik będzie do enchantu.
Aż tak strasznie, aż... Ale ja nie jestem bambikiem, tylko po prostu nie mam Po prostu nie mam fałdolców.
Co tu się stało? Ej, on wardił.
<laughs>
Wardena słyszę. Uciekaj stamtąd.
On, on się tu nie zrespi, on się tu nie zrespi.
Co?
Jak go już słychać.
No ta, to tylko jest taki jakby efekt, ale on się tu nie zrespi.
Słychać go. Nie no, on tu jest. Ja uciekam stąd.
Ty no, nie, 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 on ma jeszcze na mnie tego.
Ty, co to jest? Oj, ty, on jest tutaj! A! No nie, nie, on mnie zabije! Zabił mnie! Kto mówi, że tu nie...
Klepiemy Wardena.
No to klep sobie.
Kto tu powiedział? Kto powiedział, że tu nie ma Wardena?
Klep sobie go.
Ja nie sklepię.
Kto powiedział, że tu nie ma... Jak ja uwielbiam świeżo zmieloną kawę zapaloną, zaparzoną w kawiarce.
Zapalono.
Ja to bym ogólnie stworzył y, nowy hashtag. Y, nowy hashtag Bartek kiedy kamerka.
Wiewiór, chociaż zrobię sobie ten. Zrobię sobie chociaż... Nie!
<laughs>
Nie! Nie!
Ojejku. A, dziękuję bardzo, było miło. Serduszka dla was. Także.
Trzymajcie się YouTube, siemanko.